Jest już z nami pan prezydent Bronisław Komorowski wraz z małżonką. Powitajmy go brawami. Uprzejmie proszę, aby dożynki oficjalnie otworzył marszałek województwa łódzkiego, pan Witold Stępień.
Szanowny panie prezydencie, szanowna pierwsza damo, pozwólcie, że tradycyjnie przywitam was w miejscu tego dożynkowego obrzędu. Przywitam w imieniu mieszkańców Spały, mieszkańców powiatu tomaszowskiego, mieszkańców wojewódzkiego, a również w imieniu przedstawicieli tych wszystkich regionów, które tutaj dzisiaj przybyły ze wszystkich krańców Polski. Witam serdecznie w Spale. Spała wzbogaca swoją historię dzięki obecności pana prezydenta, dorocznej obecności dzięki prezydenckim dożynkom. To miejsce, które swoją 600-letnią historię wywodzi z pobytu królów Polski. Władysław Jagiełło, Kazimierz Jagiellończyk polowali w tych wspaniałych lasach. Swoją historię wywodzi z zamiłowania carów rosyjskich, którzy spędzali tutaj również czas, a wielokrotnie w Spale obecny był Józef Piłsudski, odkrywając uroki ośnieżonych spalskich lasów. Wreszcie ten matecznik przyrody i polskości Docenili prezydenci II Rzeczpospolitej. Ignacy Mościcki ponad 80 lat temu zainaugurował właśnie tutaj prezydenckie dożynki. Szanowny panie prezydencie, pani prezydentowo, Spała dzisiaj to mekka sportowców, to wspaniałe miejsce odpoczynku i rekreacji, to wreszcie leśna perła województwa łódzkiego. Dzisiaj przybyliśmy tutaj po to, aby pochylić się nad rolniczym trudem, docenić ciężką pracę, podziwiać wspaniałe dożynkowe wieńce, poczuć zapach pachnących bochnów chleba i wreszcie, aby gospodarzowi tych dożynek pokazać, jak zmienia się polska wieś, jak się unowocześnia. Szanowny gospodarzu, szanowna gospodyni, panie prezydencie, pierwsza damo, oddajemy się dzisiaj w waszą gospodarską pieczę. Szczęść Boże!
Proszę Państwa, pewnie będę miał okazję jeszcze powiedzieć parę słów. Ja chciałem bardzo serdecznie podziękować za miłe przywitanie w Spale. Dziękujemy za wszystkim, którzy przyczyniają się z roku na rok na to, że te dożynki są coraz piękniejsze, coraz, tak powiem, liczniej goszczące i przedstawicieli wsi polskiej z całego kraju. A ja dziękuję, że mam tutaj za każdym razem niesłychanie miłe towarzystwo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo za oficjalne otwarcie dożynek w Spale w 2012 roku. Dożynkową tradycję w Spale rozpoczął w 1927 roku prezydent Ignacy Mościcki. Bardzo lubił tutaj przyjeżdżać. Spała była wówczas jego letnią rezydencją, przez wielu nazywana wtedy drugim Belwederem. Dożynki tutaj miały charakter uroczystości państwowej i tak było przez 11 lat, aż do wybuchu wojny.
Tradycję dożynek w Spale reaktywował już w wolnej Polsce prezydent Aleksander Kwaśniewski w 2000 roku, a dziś mamy trzecie dożynki, których gospodarzem jest prezydent Bronisław Komorowski. Starostami dożynek prezydenckich w Spale w tym roku są pani Renata Kozdęba z miejscowości Lutowiska w województwie podkarpackim. Starostą jest również pan Andrzej Spiralski z miejscowości Stare Kramsko w województwie lubuskim.
Panie prezydencie, gospodarzu dożynek, przyjmij ten uświęcony tradycją symbol trudu rolnika. Chleb, który został upieczony ze zbiorów tegorocznych. Dziel go tak, aby nigdy nikomu nigdy nie brakło.
Przyjmuję ten bochen chleba zgodnie z tradycją naszych ojców i dziadów, jako symbol trudu i pracy rolników polskich. Przyjmuję w nadziei, że potrafimy go sprawiedliwie i dobrze podzielić, tak aby starczyło go dla wszystkich.
Wieniec symbolicznie trafia do wójta gminy Inowłódz, pana Zenona Chojnackiego. Kolejny wieniec to wieniec z województwa opolskiego. Ten wieniec przyjechał z miejscowości Ucieszków, powiat kędzierzyńsko-kozielski i symbolicznie trafia dla starosty tomaszowskiego, pana Piotra Kagankiewicza. Miejsce drugie to wieniec z województwa lubelskiego. Dar dla ministra rolnictwa i rozwoju wsi, pana Stanisława Kalemby. A wieniec przyjechał z gminy Stężyca w powiecie ryckim.
I główny wieniec, który przyjechał do nas z województwa dolnośląskiego, zwycięzca konkursu na najładniejszy wieniec dożynkowy w 2012 roku. I ten wieniec oczywiście trafia do gospodarza tych dożynek, a przyjechał do nas z miejscowości Kraśnik Dolny w powiecie bolesławieckim.
Chciałem powitać wszystkich z całego serca. Witam i przede wszystkim starościnę, starostów z poprzedniego roku, z obecnego roku. Witam księdza biskupa, witam pana ministra, witam pana marszałka, wszystkich zacnych gości tegorocznych dożynek prezydenckich w Spale. Przede wszystkim witam wszystkich przedstawicieli trudu rolniczego z całej Polski. Chcę wyrazić ogromną satysfakcję, że dzisiaj w Spale są reprezentowane wszystkie województwa, cała Polska.
Warto wiedzieć, że to rolnictwo odpowiada za 1/3 całego naszego eksportu, a produkty z biało-czerwoną flagą są rozpoznawane nie tylko w Europie, ale i na całym świecie. To zasługa nie tylko unijnych programów, ale przede wszystkim pomysłowości i pracowitości polskich rolników.
Chlebnym ziarnie chlebnej pieśni twoja uroda. Chlebnym ziarnie chlebnej pieśni twoja uroda.